Okej, mamy to, mamy to. Nowa graficzka. Nowy wygląd. Tu się pewnie nic nie zmieniło. Dobra, ja już jestem na tym łowisku. I patrzcie, jak to wygląda. Całkiem inne tekstury. Generalnie podejrzewam, że spoty się nie zmienią. Spoty się nie zmienią. Wszystko jest tak, jak było. Ale woda. O, będzie fajnie widać, jak rybę się prowadzi. No. Powiem wam, wizualnie całkiem ładnie, ale tu chyba nie ma żadnych zmian. Nie ma tego, co zastanawialiśmy się, czyli tej metody muchowej. Nie ma żadnej wzmianki. Tu jak się idzie, chyba jest tak samo, tak? Tak samo? To jest ten nasz kamień jeden, ja go zawsze nazywam. Dla mnie to jest właśnie, jak wrzucam spoty albo mam tłumaczenia na transmisjach, dla mnie to jest lewy kamień, a tamten drugi kamień, ten tam, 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 o tam, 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 czyli na tym kolejnym spocie z tamtej strony, to dla mnie jest prawy kamień, nie wiem. Dobra, teraz patrząc tu na minimapę, to zaraz sobie umówimy, tu się chyba nic nie zmieniło, chociaż wydaje mi się, że czy to ciemne nie jest w tą stronę bardziej, a tu ta głębina jest podobnie. Nie wiem, czy się może tu trochę nie pozmieniało, ale generalnie jest jak jest. Kolejna sprawa, właśnie to, co tam było wpisane w patchnotach. Patrzcie, tutaj dokładnie w miejscu, w którym idziemy, widzimy dokładnie na minimapie kordy i tutaj klikając mapkę, patrzcie, fajnie będzie omawiać. Widać dokładnie pozycję, która to jest na mapie. Super. Teraz bałwanki mamy. Tu wygląda wszystko tak samo, nie wiem, może jakieś detale, może jakieś przesunięcia. Tu ten spot kartonowy. Nie ma nic. Ten kamień. Może trochę inaczej wyglądają. Też to oświetlenie chyba dużo zmienia tutaj. No i to, co się zastanawialiśmy, czy mam dadzą możliwość jakichś kajaków? Nie ma żadnej możliwości dostania się na drugą stronę. Chyba że jestem ślepy. Co by się wcale nie dziwił. Teraz tak, no nie wiem, może ten brzeg jest trochę bliżej?
Wszystko wygląda trochę inaczej, także no, trudno powiedzieć. Dobra, szybko. Co my tu mamy? Czy tu coś jest nowego? Możecie sobie ocenić. To jest wszystko to samo. To samo. To samo. Te fajne są na szczupaki, te to wiadomo na wszystko. Ja sobie cały komplet mam kupiony. Może bym jakieś nagrody powymyślał na to. Zawody porobimy. Są razeneczki. Nic nowego tu nie dodali. Jak zwykle się wysilili. Nie ma tu nic. A full metal, jakby kogoś interesowało. 5,5 tysiąca. Stama Silver dalej 14. Overek 18. Może groszowo jest taniej, co? Nie wydaje mi się. No to tu się nic nie zmieniło. A Marszalek Deluxe 800, tego nie pamiętałem, a Reazenka? Reazenka, którą my łowimy na gruncie, to są te za 800 właśnie. Czyli tak mniej więcej pamiętałem 800, te kołowrotki 800. Taki zestaw za 2000 fajny. Teraz tak, tutaj wysilili się czy nie? Lemoniadę nową dodali i <laughs> dodali Mikołaja. Ja nie mogę. O, tu jest jakiś, oczywiście za złoto, nie? No bo przecież jak nie dodać nowej rzeczy za złoto? No przecież nie byliby sobą, nie? No. Także Mikołaj, lemoniada i coś za złoto. Gratuluję, podziwiam was. To, co my tu mamy? Tam jakąś linię brzegową na komórówce zmienili, to możemy tak przeskoczyć. Przeskoczę szybko. Teraz jedną rzecz widziałem i drugą sprawdzę. Nie wydaje mi się, żeby się dało otworzyć mapy. Wejdziemy w ogóle w mapy. To, co mówiłem, że fajnie by było, nie ma open. Nie ma nic, nie da się map otworzyć. To by była duża zmiana, jakbym mógł otworzyć mapę i powiedzieć komuś jakieś korty albo pokazać, gdzie to jest na mapie, to by było fajne, ale nie ma takiej. No to to widzimy. Tu jakaś linia brzegowa się niby zmieniła. Nie wiem, tu trzeba było się skupić na detalach, szukać, patrzeć, co by tu było. Nie wiem, może na minimapie to widać. O, widzicie, tu jest 87, 87, co najczęściej jest łowione. Tutaj to 50, 80. No, fajnie. To tak. To jest jedno. Drugie to o właśnie, jak wystartujemy, happy hour jest gotowe. I pewnie tu będzie, jak rzucę zestawy do wody. Pamiętacie, jedną godzinę. Jak ktoś nie ma konta premium, aż do 9 stycznia macie happy hour godzinę. Zawsze jak rzucicie zestaw do wody, albo zaczniecie robić zanęty, przynęty, albo przynęty spinningowe. To to. No i co? Tu nic więcej nie widzę. No i tu mamy te zadania. Ja muszę sobie przerzucić tutaj na polskie.
Ale tu już z góry widać. Nagrody przynajmniej. Dobra, wrzucimy na polskie, żeby nie było. Lecimy z tym. Będzie łatwiej tu tłumaczyć sobie ewentualnie. Tu widzę jakieś browary w nagrodach, tu jakieś dziwne, nie wiem, czekolady, myślałem, że ciasteczka, czekolady. Tu jest znowu tu zależy sobie na rybę na deskę powiesić. Tu mamy haki. Co to jest? Przynęty jakiś, aha, sprzęty jakiś set na biełajkę, żeby sobie połowić. No to może być fajne. To może być fajne. To nie wiem, po co mi na morze norweski bilet. Super. Super, no. Hot, co? Hot drinks? Co to jest? Aha, taki zestaw. 60 kawy, 60 herbaty, kakao i termos z grzanym winem. Dobra, i wędka, kama, teleskop, 3 dni premium, ale się wysili. Dobra, i teraz premium. Co my tu mamy? Tak na szybko. Jakaś linka. Nie, a zestaw linek. Na nie wiem po co set 100-metrowe linki, jakieś waglerki. Tu jest fajny secik. No, balsy minął sobie niech ktoś nie zrobi. Dobra, tutaj wyprawa nad Jezioro Miedziane. No, jak ktoś ma wysoki poziom, premium zapewne ma wysoki poziom, to nie wiem, co mu to daje. Ktoś nie ma, ma niski premium i zrobi sobie tę misję, no to może mu się to przyda. Tu jest jakiś zestaw znowu przynęt spinningowych. To są haczyki. Tu znowu, co to jest? Nie wiem, co to jest. Tu jest jakieś winko, wyprawa na morze, łopata, wędka, lampka znowu. O, siedzisko dodali. Złów 7 gatunków ryb, rzeka Tunguska, jama, sztuczny gryzoń. To nie jest wcale łatwe. Musi chwycić szczupak, jakieś tajmeny. No dobra, łowiska by się zmieniło, to może tutaj złów golca szarego na łowisku archipelag. No to trzeba będzie pokombinować. 3 gatunki. Płastuk z listy, gładzica. No to się samo zrobi, jak się będzie łowić. No ale znowu tak. Trzeba mieć premium, trzeba mieć Norwegię. 34 level przynajmniej, żeby to robić. Teraz tak, tutaj jest jakaś wędka, kołowrotek i nagroda. Resztę sobie możecie przejrzeć. Misji. Czy to są jakieś szalone misje? Ostatnia misja. No to są, premkę się dostanie, jak się zrobi wszystkie misje, ale to nie jest problem. Złów amura białego, 7 kg na niedźwiedziu. To się jakoś zrobi.
Dowolny okaz, rzadki okaz, porze 23, czwarta. Zestawu gruntowego. To wcale nie jest takie proste. No nie wiem, płotka. Płotkę może? Jakie łowisko tu jest? Komarówka, kręty, strumyk, biełaja, gród, jakiś leszcz komuś podejdzie? Karaś, o właśnie, karaś. Karaś. No to nie powinno być trudno, no to będziemy polować. Ale resztę jakoś tam ogarniemy. To jest siódmy etap, powiedzmy, że spójrzmy na trudniejsze. Co najmniej 4 kg na zestaw spinningowy. To nie będzie problemu, żeby nie zaliczyć jakiegoś szczupaka. Najpewniej. Takie szybkie PS. Tu przeoczyłem, właśnie ja mam wyłączony sobie ten, przeoczyłem jedną rzecz. Tutaj przeoczyłem, mówiłem, że nie ma nic nowego, jest coś nowego. Ciekawe, jak się to koło zachowuje, niby na morze można używać. Ciekawe, jaką masz pulę, niby 8000, ale wiecie, jak to jest. 417 metrów linki? No, trochę wchodzi, nie? Ciekawe, jak się zachowuje, wolny jest, wolne, małe przełożenie. To jest jedno. I druga sprawa, tu przecież jest jeszcze coś dodane. Oczywiście za złoto, za złoto, za złoto, nie wiem, tak wydaje mi się, że to wszystko będzie tylko dostępne za złoto oczywiście, ale jak macie premium, macie kasę, o, oszczędzajcie. No, złoto, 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 no i tu jest ciekawy secik. Ciekawe, co sobą prezentuje ta wędka. Co to jest? Nie wiem, czy to istniało. Tam w opisie patrzę, no tu tego nie ma, nie? Ale tu widać, że dodali takie coś, jest kołowrotek. Jakie to ma przełożenie? 6,4 o 3,4 grama. Ciekawe, czy modyfikowalne to jest. 8000 srebra. Ciekawe, ciekawe. Może bym to kupił do testów? Kołowrotek mnie ciekawi, jakby się sprawował. 7,3 kg. To wygląda ciekawie ten zestaw. No i to koło, to koło. Ciekawe, co to jest. Tu podobnie jak na tamtym. 19,5. Ciekawe, jaki ma to mechanizm. 11 tysięcy, więc trochę taniej niż Tama Silver. Ale znowu Tama Silver ma chyba 23,5 kg, a to ma 19,5. I nie wiem, jaki mechanizm. 5,7 do 1. Może to. Może do czegoś to by się nadało. No i to byłoby na tyle. Nic więcej tu w tym update'cie nie ma. To dzięki. Pamiętajcie łapkę w górę, komentarz i na razie.